Która z tych ramek? Wybierzcie może jedną.
Tą.
No to dajmy na Tiszon, dobrze. To jest 23 na 23, a fotografia w środku ma 13 na 13. Zobaczcie, czy czarną, czy białą. Weź na Tiszon tam, ułóż, a ty Mila obok niej czarną, dobra? Którą kupujemy? I co?
Dwie są w sumie ładne.
Obie są ładne, nie? Dobra, dzięki. Hop. Nauczył się wskakiwać. I co, bardzo pachnie? Wszystko pachnie tutaj, co? Dużo piesków wychodzi w tym miejscu na spacer. No chodź do mnie. Gidzia buwa. Witam cię pięknie w nowym dniu. Już dzisiaj mamy wtorek, czas na vloga. I sytuacja jest taka, że dzisiaj opowiem ci historię o tym, dlaczego ludzie nie ćwiczą i dlaczego ośrodek, który kosztuje miliony, stoi wygodnie, zamknięty, zaciemniony, bo tak ludziom jest po prostu łatwiej. Jeszcze w listopadzie oglądałem taki serial. Jaki to był serial na Netflixie, ale to była bardzo fajna opowieść. Joshua miał na imię ten facet, albo Noe, tak. I to był serial, a gdzieś tutaj umieszczę za chwilę tą nazwę. W każdym razie był facet, który miał około 50, naprawdę fajnie wyglądał, główny bohater, i był niesamowicie umięśniony. Ja sobie pomyślałem, kurde, ja też tak chcę. I jako postanowienie podjąłem takie postanowienie, żeby zacząć chodzić na siłownię regularnie. Chodziłem 2-3 razy w tygodniu, jak tylko miałem czas, godzinę na to, żeby podjechać blisko od mojego domu, w małej gminie ta siłownia jest. Dosłownie ile? Może 2 minuty mam na tą siłownię. Słuchaj, zawsze jest tam zaciemnione, <laughs> pozamykane. Trzeba wiedzieć, gdzie trafić, do których drzwi, bocznych, tylnych drzwi. Żarówka się oczywiście nie pali, no bo po co, przecież to kosztuje. Ale dawałem radę, bo wiedziałem, znałem ten układ, już korzystałem nieraz. No i zdarzyło się tak, 7 lutego, tak, pamiętam to dokładnie, bo to było w piątek, pojechałem na siłownię, cała zamknięta siłownia. Ja oczywiście płaciłem tam abonament, czyli wynajem miesięczny, przysyłano mi fakturę. Cała siłownia zamknięta, obiekt zaciemniony, nieczynny. Piątek, godzina 17 może. Myślę sobie, no dobra, tam jeden raz, okej, w porządku. Widocznie coś im wypadło, mecz, dożynki, dzień babci, tego typu klimaty, święto w gminie. Wiadomo, że to nie jest obiekt prywatny, który jest otwarty od 6 do 22, tylko to jest obiekt gminny. Mówię, spoko. Jeden raz nic się nie dzieje.
Za drugim razem to był 10 lutego, czyli 3 dni później, to był poniedziałek. Pojechałem na siłownię, też spakowałem sobie rzeczy, też miałem taki wyliczony czas co do minuty. To nie było tak, że tego czasu mam tak bardzo dużo dla siebie. Dla mnie też wielkim wyrzeczeniem jest to, żeby znaleźć przynajmniej godzinę na to, żeby poćwiczyć. Dlatego nie dojeżdżam do miasteczka, które jest oddalone tam 6 km, bo bym stracił znowu pół godziny na dojazd. Okej. I sytuacja taka, że gość mi mówi, że nie ma klucza. Nie ma klucza do siłowni, ktoś zabrał, siłownia jest zamknięta, drugi klucz ma nauczyciel WF-u, a nauczyciel WF-u jest rano. Więc w tym momencie się trochę wkurzyłem. Wróciłem do domu. Naprawdę już byłem wkurzony, no, mocno. I mówię, okej, napiszę list, maila do pani dyrektor, bo to jest obiekt szkolny. Napisałem z prośbą, opisałem tą sytuację, że już drugi raz z rzędu i z prośbą, czy mogą traktować klientów profesjonalnie. Pojechałem też do urzędu, który wystawia mi fakturę, urzędu gminy. Myślę sobie, tak nie może być. W takim razie będę płacił tylko za wstępy pojedyncze, skoro nie mogę z abonamentu korzystać. Aha, i tego 10 jeszcze dostałem informację, że przez cały tydzień siłka jest nieczynna, ze względu na to, <laughs> że jest dzień babci, dzień dziadka i jeszcze jest wyjazd na jakiś mecz siatkówki, tej drużyny siatkówki, więc no przecież nie ma sensu na taki tydzień otwierać hali, która kosztowała pewnie kilkadziesiąt milionów, a ogrzewanie kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Więc nie ma sensu otwierać hali i przez tydzień wszystko było nieczynne. Aha, dostałem informację, że mogę w czwartek przed 18:30 tylko skorzystać w jednym terminie, w jednej godzinie. No i sytuacja ma swój epilog wczoraj właściwie miała. Wczoraj był poniedziałek i też pojechałem poćwiczyć. Mówię, kurde, ja tak nie odpuszczę łatwo. Pojechałem poćwiczyć i okazało się, że przez tydzień nie znalazł się klucz i klucz nie został dorobiony. Przez tydzień cały obiekt, cała siłownia była nieczynna, gminna. No bo przecież to nic nie kosztuje, że będzie nieczynna siłownia, łatwiej się jej pilnuje, łatwiej się zarządza taką siłownią. Dzisiaj rozmawiałem z panią dyrektor, oczywiście przeprosiła mnie, że nie odpisała na maila, panią dyrektor szkoły, ale sytuacja jest taka skandaliczna, że ja się nie dziwię, że ludzie nie ćwiczą w Polsce, słuchaj. Skoro po pierwsze dużo łatwiej jeść sobie do sklepu obok, który jest jasny, otwarty, gdzie można kupić sobie wódkę, niż dostać się na siłownię, na którą wydano po prostu kupę kasy i nie można z niej korzystać, jest zamknięta i zaciemniona cały czas.
Rozglądałem się w międzyczasie, jak wyglądają inne siłki i może nie chodzi mi o to, żebym musiał wydać więcej kasy, bo faktycznie musiałbym wydać około 100 miesięcznie. No i w porządku, warto wydać na swoje zdrowie stówę, ale jednak czas. A na siłkę, gdzie dojadę do miasteczka, muszę przeznaczyć godzinę plus drugą godzinę na dojazd. To są 2 godziny. A tutaj ćwiczyłem 40 minut plus do tego miałem ten dojazd bliski, więc w godzinie się byłem w stanie wyrobić. A tutaj jednak mi trochę tego szkoda, tej dodatkowej godziny. Jest to ciekawe, co się zdarzy i jak ta sytuacja będzie wyglądała. Ale wyobraź sobie, gmina dostaje kasę z funduszu, to jest Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Spokojnie tam było z kilkanaście milionów na tą halę. Hala jest nieczynna, bo gospodarz akurat ma inne priorytety. Woli zaciemnić <laughs> dojazd, woli wygasić, wszystko pozamykać, bo się łatwiej tym zarządza i pilnuje. Leoś! Znowu gdzieś pobiegł, kurczę. Leoś! Nie ma go. A gdzie ty byłeś? No chodź do mnie. No chodź, dziabuwa. Ale biegasz, co? No nic, słuchaj, w każdym razie jest morał tego vlogu taki, nie ma co odpuszczać. Ja wiem, że to może nie jest popularne, że człowiek musi powalczyć o to, żeby mógł być w formie, ale trzeba tą znieczulicę też zwalczać w Polsce. Nie może być tak, że faktycznie ludzie, którzy mają kasę z gminy, od państwa, marnotrawią takie obiekty, a inni nie mogą z tego skorzystać. To jest naprawdę świetny obiekt. Gdybym nim zarządzał, to on byłby pełny dzieciaków, pełny ludzi. A na dzisiaj wygląda tak, że w takiej małej gminie łatwiej iść do delikatesów, kupić sobie wódkę i się znieczulić, niż poćwiczyć i w sposób naturalny poprawić sobie zdrowie i humor. Na dzisiaj kończę. Może temat nie jest super i blog nie jest jakiś rewelacyjny, ale on jest z życia i na tym to polega, żeby tutaj było też trochę życia, a <laughs> nie tylko najlepsze fragmenty, tylko musi być też czasami trochę mięsa. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć! Film już mamy zmontowany, to jest na Mileny kanale i sytuacja była taka, że materiałów miałem bardzo dużo, chyba z 80 krótkich ujęć. Montowałem w sumie to przez 2 godziny, ale jest w tej chwili w porządku. I jeden z ciekawszych filmów, widać też, jak dziewczyny stopniowo dojrzewają, jak rozwijają się i rosną. Na moich oczach, praktycznie na naszych oczach następuje ten proces i to jest niesamowite. Już są takie śmiałe, świadome kamery. Wiedzą, czego chcą, to już nie są takie małe dzieci jak kiedyś. Także ostro. I co ciekawe, YouTube nie pozwala faktycznie tutaj komentować. Komentarze są wyłączone w kanałach dziecięcych z założenia. Bardzo ciekawa sprawa. Co, wrócisz teraz do auta? Chodź. Hopsa.
Dobry pies. No, nauczył.